No cześć, dzień dobry. Co my tu mamy dzisiaj dla Państwa kochanych, dużych, małych, uchachanych i nie tylko. <laughs> Słuchajcie, były pytania, generalnie relacyjnie ostatnio wszyscy pytają i różne rzeczy się wydarzają, także lecimy, pójdziemy za tym, proszę bardzo. Tu jest tak, jedna osoba, a proszę, a ktoś tu ma przyjemność. Przyjemność, czułość, coś odświeżającego, a może potrzebujesz też odświeżenia po prostu, wiesz? A może po prostu trzeba iść pod prysznic i się z wszystkiego się spłukać. Też bym tak powiedziała, przeszłość jest przeszłością, wiesz? Przeszłość jest przeszłością, możemy się ucieszyć z tego, że gdzie jesteśmy teraz. A co po drugiej stronie? A tutaj jest słońce. Tu jest radość, tu jest śmiech i tu są otwarte ramiona do świata. Całkiem ładnie to wygląda. Całkiem ładnie to wygląda. No dobrze, tylko że z tego, co niektórzy mówili, to czy my tutaj, czy tu jest razem, czy każde w swoim, czy co? Zobaczymy sobie, co tutaj pomiędzy. Aha. Wiesz co? Niezależnie jakiego układu to dotyczy, przyjacielskiego, rodzinnego, relacyjnego, to tu na pewno jest potrzeba udrożnienia przepływu miłości. Jakby to powiedzieć, otworzenia się na przepływ miłości, która najwyraźniej chce popłynąć. Często miłość to jest nasza mama też, może tata też, gdzieś tam to się gdzieś hen, hen zaczyna. No ale tutaj też jest jakieś spełnienie. To bym powiedziała tak, że obie osoby chcą szczęścia i spełnienia. To w ogóle wygląda tutaj całkiem dobrze, naprawdę. No dobra, ale to dla tych, co tam sygnalizowali, że coś nie ten, to o co by tutaj chodziło? To dla tych, co takie zapytanie. A, bo wiesz co, bo tu jest, jeśli coś nie ten, albo się pojawiają jakieś zgrzyty, obawy czy coś, to tu jest lęk przed utratą.
No i zobacz, czy nas, jak to jest, czy my czasami się nie boimy otworzyć na więcej z lęku, że stracimy. To takie proste jest, ludzkie. No, czasami się nie otwieramy albo czasami się dystansujemy od czegoś, co jest dobre, żeby nie stracić po prostu. Żeby nie mieć poczucia, że później nam to będzie zabrane. A tutaj raczej mówi nam o tym, zobacz, tu są te dwie miseczki, dwie czarki, dwa kielichy, one są pełne, wiesz? To można zrobić tak, żeby każdy miał pełen kielich. A dla tych układów bardziej tam, nie wiem, powiedzmy biznesowo jakiś tam, to też bym powiedziała, że jeśli coś poszło nie tak, to ktoś się po prostu obawiał, że czegoś zabraknie albo że ktoś mu coś zabierze. A zobaczmy sobie, jak jesteśmy widziani przez tą drugą stronę. Jako ktoś, komu się zawsze wszystko udaje, ktoś, kto sięga po swoje. Aha. Albo ktoś, kogo by się chciało zdobyć też, albo względy, zainteresowanie, uwaga. To już tak najłagodniej. <laughs> No. Może być dużo też mocniej, ale dobra. Zobaczmy sobie tak. Intencje? Jakie tu są intencje? No tu na pewno chodzi o sojusz, o miłość. Zobacz, co tu jest napisane. Popatrz, miłość. Dwie rączki i ta woda sobie płynie i tutaj coś rośnie na tym. Chcemy się dogadać ze sobą. Chcemy się dogadać ze sobą. A uczucia są jakie? Ach, a uczucia są takie, że niektórzy mogą mieć poczucie, nie wiem, że mają jakąś presję, czują. To jeśli my wywieramy presję na kimś albo na czymś, to przestańmy to robić, zajmijmy się czymś innym. A niektórzy mają tak te uczucia silne, że one są aż, no właśnie, aż tak, jeśli my je próbujemy stłumić, to one się aż stają męczące. To też tak może być. Jakiego działania się możemy spodziewać? Proszę.
No widzisz, z dwóch kielichów robią się trzy, czyli jakieś spełnienie, jakaś pełnia zrobi się więcej. Będzie pomnożone to. Zrobimy z tego więcej. Będziemy mogli dłuższy stół zbudować też jeszcze dla innych. Jeszcze dla innych wystarczy z tego wszystkiego. Z tej radości, z tej miłości, z tej przyjemności, z tej przyjaźni. Jeśli pójdziemy w tą stronę, to się zrobi więcej. To sobie to pomnożymy, dzieląc się ze sobą. Także to bardzo, bardzo to jest miłe. A jaka jest dla Ciebie rada? A dla Ciebie jest rada taka, żeby mówić prawdę, rzeczowo, do celu i szczerze, rozmawiać, komunikować się. Dla niektórych będzie to o tym, żeby mówić właśnie tak po żołniersku wprost. A dla innych będzie tak, że może czasami nasze słowa są takie bardzo właśnie może nie przebierające w środkach, takie troszkę może za bardzo, no wiesz, z takim świstem tej strzały, że tak można uważać też po prostu na to, co się mówi. Z lekkością, wiesz, z lekkością, prawda, z lekkością. A co wyniknie z tego? Tutaj jest jakaś stagnacja pokazana. Wiesz co, ale poczekaj, czy to znaczy, że my wyjdziemy poza tą, wyjdziemy poza jakiś opór? Tak, wyjdziemy. Wyjdziemy poza opór i wyjdziemy poza jakieś wpływy zewnętrzne. A jeśli zaprosimy, wiesz, z zaufaniem tą osobę, tego przyjaciela, tą przyjaciółkę, zaprosimy do swojej przestrzeni po prostu. I się podzielimy tym, co mamy. To będzie ci to pomnożone, wiesz? Nie ma co się obawiać, że coś stracisz, bo nie możesz. Nie ma takiej szansy. Nic ci tutaj nie zostanie zabrane, bardziej będzie ci dodane. No i co jeszcze? Taka ogólna jeszcze wskazówka na koniec. I popatrz, mieliśmy dwójkę wody, trójkę wody, a teraz już mamy czwórkę i mamy obfitość. Tak to się robi, kochani. Tak to się robi. Dzieląc się tym, co dobre, po prostu w zaufaniu. I Jak tutaj, wiesz, jak wcześniej nie ma jakichś czerwonych lampek i to wszystko sobie płynie gładko, to można zaufać. A te lampki, jeśli się pojawiają, no to one wtedy zachęcają do jakiejś większej uważności i zatrzymania się. Natomiast tutaj bardziej widzę to tak, że warto się otwierać i wyrażać, i komunikować, i dzielić, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dla nikogo nie zabraknie. Dla nikogo nie zabraknie. No. A z czym skończymy dzisiaj ten dzień? Jeszcze tak sobie popatrzmy. No i widzisz, tutaj są jakieś przełomy. Tu już nawet na tej wodzie to te słoneczniki rosną. I szóstka przez piątkę do szóstki, czyli jesteśmy w stanie wyjść z jakiegoś poczucia braku albo poczucia bezpieczeństwa, wiesz? Cokolwiek teraz robisz, w jakiejkolwiek relacji, to cię ma gdzieś doprowadzić do więcej, do nauczenia się czegoś. Ale możesz się poczuć bezpiecznie, wiesz? Możesz się rozgościć tam, gdzie jesteś. Będzie dobrze. Ściskam serdecznie. Dobrego dnia życzę.